Przerwa wakacyjna trwała miesiąc. Zarówno konie zawodnicy, jak i przede wszystkim najwierniejsi fani wyścigów konnych za swoją ukochaną dyscypliną zdążyli się trochę stęsknić. Frekwencja w niedzielne popołudnie nie była może imponująca, ale ci najwierniejsi kibice nie zawiedli. Rozpoczęło się pechowo w inauguracyjnym biegu. Spadła z konia Małgorzata Kryszyłowicz, najlepsza dżokejka obecnego sezonu. Będzie miała krótką przerwę od startów. Po badaniach przeprowadzonych w jednym z wrocławskich szpitali okazało się, że ma stłuczony nadgarstek. Co oczywiste, Kryszyłowicz już w niedzielę na torze nie zobaczyliśmy. Wykorzystała to Beata Zawadzka, która cieszyła się z dwóch wygranych gonitw. Najpierw była najlepsza w pechowym biegu numer 1, później w zmaganiach numer 3. W formie są także Eliza Wiatr i Joanna Fornal-Laskosz, choć tym razem panie tylko raz stanęły na najwyższym stopniu podium. Cieszyły się także z obecności na drugim i trzecim jego stopniu. Pecha miała Małgorzata Kryszyłowicz, szczęście trener Wiesław Kryszyłowicz. Prowadzone przez niego konie odniosły w niedzielę 3 zwycięstwa.